Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Minecraft Nowinki. Odcinki długi czas się nie pojawiały, gdyż twórcy Minecrafta o niczym ciekawym na swoim Twitterze nas nie informowali, lecz teraz pojawiło się kilka wzmianek, o których warto wspomnieć w nowinkach, więc zapraszam do oglądania. Search naprawił generowanie podwodnych świątyń w światach z niestandardową wysokością wody. Wspomniał także, że postara się poprawić generowanie innych struktur w takich właśnie oto światach. Dowiedzieliśmy się również, że jego sekretne zmiany będą nadal pojawiać się w snapshotach, ale będą bardziej one kierowane dla graczy trybu Survival i trybu Adventure. A co do braku snapshotów, dowiedzieliśmy się, że w poniedziałek pojawi się ostatnia wersja pre-release wersji Minecrafta 1.8.2, a w czwartek Mojang postara się wydać pełną wersję 1.8.2, więc prawdopodobnie już w następnym tygodniu możemy spodziewać się snapshotów. To byłoby na tyle, dziękuję wam wielkie za obejrzenie. No jak widzicie, nowinek nie było dużo, ale jednak jakieś tam jednak były. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, aby nagrodzić mnie miłym komentarzykiem lub łapką w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemanko, na razie i cześć!